Okej. Drugie. Przeszliśmy do kolorowania jajek po to, by szybciej mieć to... Um, żeby jutro z tym się nie bujać. Weźcie mi, podajcie jeszcze kawałek ręcznika papierowego.
Klara, możesz, bo ja tu muszę. Yy, ręcznik papierowy. Tam jest.
Sięgniesz, Klara?
No.
Z mopsikiem. Jezu, nie z mopsikiem, co ja gadam? Z
Kipciem.
kipciem właśnie. Mopsik i hipcio.
Tyle?
O, to trochę za dużo wylałam. Dobra.
Uh-oh.
Ale trochę ulejemy. Chodź, Władziu.
Tu, a pomarańczowy.
Co?
Okej.
Co tam, mamo? Mamuś.
Zjadłeś? Nie chcesz tu popatrzeć z nami?
Nie, bo jeszcze nie zjadłem.
Będzie niebieskie jajo.
No co?
Nie zjadłem.
Pierwsze zielone jajko.
Tutaj zielone jajeczko.
Tu jest fiolet, tu jest fioletowy.
O, ale fioletowe ładne.
Nie.
Weź tu mi jeszcze jeden kawałek daj, tego ręcznika.
Ładne. Klara, jeszcze jeden kawałek. Ale śmierdzą. Tym octem, no nie?
No, trochę tak.
No to trochę wy- jak różowe wygląda. No, różowe.
Dobra, daj, dziękuję.
Kam- znaczy tak na żywo wygląda jak różowe, w kamerze jak czerwone.
Różowe.
<clears throat> Różowe widzisz najładniej zawsze.
Do, Miju, nie chcesz tu popatrzeć z nami?
No ja przecież nie zjadłem.
No to co? Chodź, zostaw, zostaw Klara. Nie chcę tego tu rozlewać.
O, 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 o.
Puśćcie go tam, żeby też widział coś.
I niebieskie najlepsze. Mhm. Tak.
A nie zielone wolisz?
Nie, niebieskie. Piękne jest.
No niebieskie też jest niezłe.
Czekajcie, trochę tu wylejemy, bo tu jest trochę za dużo tego.
Będziemy się dekorować. Te, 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 dekorować.
O, o.
O, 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 o.
Dobra. Dobra, to bierzemy.
U mnie będzie każdy kolor.
Aż cztery kolory?
No.
Ładne.
Trochę za mało tych.
Ja nie mogę.
<laughs>
Trochę za mało tych jajek. No i wszystko.
Nie, no ja.
Aj, dobra, no i tak to zjemy, nie?
No oczywiście.
Poczekaj, Maćka, przepraszam, przepraszam, muszę tutaj.
Dwa się wylały. Można to spróbować?
Nie no, co ty, czekaj.
Ale to śmierdzi.
A, to za dużo wziąłem? Wszędzie wsypałam, tak?
Tak.
Tu jest zielone, tu jest zielone, tu jest fioletowe.
Mm. To jest bardzo ładne.
Tu się powylewało też.
Zielone i niebieskie jest najlepsze. Pan jajko. Pan jajko.
Zielone. Nie, fioletowe.
Fiolet.
Zielony to jest to. Mogę wrzucić? Zaraz.
Gdzie?
No do kubeczka. Bo ja.
Nie, wiesz co, wolałam tego nie wrzucać, tak jak ja to zrobiłam przed chwilą.
Ej.
Bo widziałaś, jak to wychodzi.
Nie, no dla mnie różowe najładniejsze.
No widziałem. Nie, niebieskie, niebieskie.
No ładnie, nie?
No ale niebieskie to też niezłe.
Zielone i niebieskie.
Niebieskie jest fajniejsze.
Ale pomarańczowe też ładne.
Mm.
I fioletowe. Wszystkie tu są ładne.
Zielone, brzydkie i pomarańczowe.
Ładne są.
Tylko niebieskie jest ładne.
Niebieski kogoś niebieskiego.
Ale mnie kusi, żeby to teraz zgnieść po prostu.
Klara jeszcze nie wrzucaj.
A, bo tu jest jedno jajko i się teraz zastanawiałam, o co chodzi. Coś mi się nie zgadzało. Wiecie, o co chodzi?
Boże, mamo.
No co, mamo?
Mamo.
Nie, no to, to jajko jest po prostu takie wielkie, no się nie mieści. Zobacz.
O!
O, dobrze.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Nie do tego, nie do tego.
Hmm? No dobra, tylko tak niżej, bo żebyś...
Nie, boję się.
Nie, kuklara!
Wystraszyłam się. Daj.
Nie chcę mieć paznokci całych niebieskich, zostaw to, Klarcia, proszę cię.
Masz różowe było, by było to ładne.
Puść, proszę. Do kosza.
Dobrze. Mogę?
Tu?
Bo to jest
A ja?
No, to z tej strony stań.
Jej!
Poczekaj, weźmiemy jeszcze kawałek. A nie, tu mam talerz.
Martyna, to różowe teraz wygląda jak takie światełko. Tutaj w tej wodzie.
Mogę też, mamo, coś wrzucić?
Ale już, za troszeczkę będziemy wyjmować.
A to wygląda jak woda gazowana. To wygląda jak jaskinia, a to, to, to wygląda jak takie żółte, żółte coś.
Tylko.
Jaki kto będzie chciał mieć kolor? Ja bym chciała mieć trzy różowe, przyznaję.
Niebieski, różowy.
Ja bym chciał zielony, niebieski i pomarańczowy.
Nie wiem, potem wybiorę.
Albo trzy żółte.
Ale raczej niebieski, różowy i fioletowy. To są trzy najlepsze kolory.
Ja nie chcę mieć jedynie tego zielonego w koszyczku. Tak to.
Dlaczego? Ładne.
No, ale ładny jest fiole, to,
Kiedy jest
Nie, no tak
to
Wielkanoc?
szczerze, wszystkie są ładne.
Już jest Wielkanoc.
zielone, ale...
Teraz? Dzisiaj?
No jest, tak, już dzisiaj jest już świąteczny dzień.
Mhm. Rozbijają się.
Piękne jaja.
Dobra, zostały dwa chyba tylko. Te, które robimy czerwone na pewno, nie?
Tak!
Tak, czerwone jest fajne.
Mogę ja wrzucić?
I które jeszcze robimy, Władek?
Niebieskie, niebieskie,
Zielone, zielone!
Niebieskie.
niebieskie. Niebieskie są ładne.
To niebieskie?
Niebieskie, tak, mogę wrzucić?
Tak.
Proszę, tylko nie tak ostrożnie, dobra?
Niebieskie. Ja bym chciała też wrzucić.
Bli- mocno blisko wody, blisko płynu.
Nie, ja nie raz jeszcze wrzucałam.
Dobra, teraz blisko płynu, okej. Dobra.
I teraz...
Kolorowe jajeczka, kolorowe jajeczka, kolorowe jajeczka.
Wytrzeć? Babki!
Nie, weźmiemy to... Nie, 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 zostaw to, kochanie, zostaw. Poczekaj, zrobimy sobie jakiś pojemnik na to. Jakiś koszyczek by się przydał. Czy mam jakiś koszyczek?
Nie mam.
W kanapniku.
Mamy koszyczka?
Na dole. Chcecie się
Mm,
No taki duży
iść?
dobra, zrób przerwę.
jest.
No i tak, pokolorowaliśmy jajka. Owijek nie naklejamy. W zeszłym roku i dwa lata wcześniej, kilka lat wcześniej chyba też naklejaliśmy te owijki w ciepłej wodzie, ale mi minus ich... O, fajny! Minus ich jest taki, że nam ciężko złażą. Ciężko się je odrywa od jajka.
No i w ogóle szybko schodzą bardzo to.
No właśnie nie schodzą tak za, <laughs> za szybko i to mnie wkurza. Paznokci szkoda. No ale te, co macie teraz naklejeczki, też się nadadzą. Zresztą jajka same w sobie kolorowe też są ładne, nie? No. No dobrze, to ja dojadam ziemniaki. I zaraz idziemy na dwór. Co wy na to?
Nie. Ja jestem w krótkich spodenkach.
Super plan. No to sobie musisz zmienić. Dobra, tyle.